Chcę powiedzieć jedną rzecz. Nie lubię za bardzo spisków, nie tropię spisków, ale jeden spisek wytropiłem. Spisek Magdy Gessler. Uwaga, moi drodzy, bo będzie za późno. Magda Gessler próbuje zmonopolizować cały nasz układ trawienny. Proszę bardzo. Zaczęło się od reklamy Ulgixu, leku na trawienie, problemy wzdęć, problemy jelitowe. Wkrótce potem wszedł produkt parówki. Parówki besos, cielęce, parówki o cielęcym spojrzeniu, które wiemy zatrudniają układ trawienny do trawienia. Czyli już łańcuch pokarmowy jest w monopolu Magdy Gessler. Jeżeli dojdzie do tego jeszcze wątroba, jakiś wątrobek z Magdy Gessler, jeżeli jeszcze woreczek żółciowy, jeżeli do tego jeszcze jakiś odbytamol albo coś takiego, wiemy, że cały układ trawienny będzie w rękach jednej, jedynej osoby. Od parówek, od góry w dół, na sam dół każdego Polaka. Tak być nie powinno. Nie może monopol układu trawiennego, łańcucha pokarmowego Polaków należeć do jednej, jedynej osoby. Niech weźmie troszkę Michel Moran na przykład i odda fartucha.